Hej, macie tutaj Pawła Mazurka. Paweł, jak wrażenia z podróży?
Ja nie.
<laughs> Udało się? Nie udało się?
Nie no, udało się, no.
<laughs> Udało się. Paweł mówi, że się udało. Czyli jak Paweł mówi, że się udało, a jest sceptykiem, to się udało. Hej. Cześć, tu Darek. Witam Was wszystkich. Co tu dużo powiedzieć. Nagrywam to niestety po naszej podróży. <clears throat> Uznaliśmy, że udamy się do Walii na szybki szlak troszkę dzikiego pobytu na łonie natury. Niestety nie poszło do końca tak jak żeśmy planowali. Tak więc na chwilę obecną, jak widzicie, jesteśmy u Pawła Mazurka w scenerii leśnej. Pijemy sobie kawkę i zagryzamy <clears throat> wędliną, którą sam uwędził. Anyway, filmik, który być może zrobię, być może nie. Będzie to raczej tylko kilka ujęć z pewnych względów. Idąc wczoraj na szlak, spotkaliśmy pewną panią, która pokazywała nam, gdzie i jak mamy wejść. Ta pani chyba wiedziała, że tak naprawdę już są parki narodowe otwarte i można wszędzie chodzić. Podjechał pan policjant, uśmiechnięty, zadowolony. Pośmiał się, że pani nam pomaga łamać prawo, bla, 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 bla. Uznaliśmy, że idziemy dalej sobie na szlak. W drodze, zanim zdążyliśmy skręcić w las, biegła sobie staruszka. <laughs> O dziwo śmieszna staruszka, jeszcze starsza od tamtej pani, która nas zaczepiła i uznała, że nie jesteśmy godni tam być. Próbowała na początku może to podłożyć całą tą pandemią czy innymi sprawami. Koniec końców wyszedł taki, że mamy wracać tam, skąd przybyliśmy. Nie powiem, morale nam wszystkim spadły. Zaczęliśmy się obawiać, że w ogóle, że co my tu robimy, czemu tu jesteśmy. No ale uznaliśmy, że jednak idziemy, że nas to nie złamie. Mimo wszystko nasze nastroje były zupełnie, zupełnie inne niż te, które były w samochodzie, gdzie byliśmy na takim wielkim wow, mieliśmy was wszystkich powitać, ponagrywać wszystkie widoki, które nas tam otaczały, gdzie tak naprawdę w miejscowości Talybont Valley jest przepięknie. No ale niestety co, no nie wyszło, może wyszło, bo nie można ukrywać. Wyjazd sam wyszedł, bo nie daliśmy się do końca złamać. Niestety nastroje były takie, że nie miał ten wyjazd już żadnego przekazu vlogowego, nie miał żadnego klimatu vlogowego, tak żeby wam pokazać, gdzie jesteśmy, co robimy i jak spędzamy ten czas. Koniec końców wyszło tak, że przeszliśmy przez lasy, dostaliśmy się tam na jeden szczyt i znaleźliśmy miejsce na obozowisko.
Na tym obozowisku żeśmy tam usiedli i tak naprawdę te emocje z nas opadły i spędziliśmy naprawdę bardzo miło czas. A zwłaszcza moje Mazurki. Mazurki uznały, że wbiją się do pojedynczego hamaka we dwoje, tak więc uwierzcie mi, że naprawdę było zabawnie, nie? Koniec co, posiedzieliśmy, wypiliśmy parę kubków brandy, przespaliśmy się, szybkie ognisko z wędlinką i z samego rana parę ujęć i wróciliśmy, no jesteśmy, tak więc miał to być w miarę fajny vlog, zainspirowany. O właśnie, inspiracja. Bardzo przede wszystkim chciałbym podziękować za inspirację Szybkiemu z Szybkich Podróży. Chciałbym podziękować za inspirację panu Dziadbor. Piotr Żelażewski, dla ciebie. Oglądam cię średnio co drugi, co trzeci tydzień. Jak tylko pada, to jestem z tobą na BSG. Jakby nie było, byłeś tam chyba za 2 czy 3 lata temu, jeśli dobrze pamiętam. Ja wciąż jestem z tobą. Jak widzicie, nowicjusze Mazurki rozwijają sobie swój nowy nabytek. Mianowicie jest to zdublowany hamaczek. Dubla. Mówiłem dwa single, nie? Idą dwa double. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No ale podobno miłość nie zna granic, tak więc zobaczymy. <laughs> O, tutaj jest pierwsza przymiarka. Nasza parka i ich pierwsza przymiarka.
Dobrze jest, nie wiem.
No, nieźle. Nie ma dziwnie. Ja mam tylko.
Jak widać, po obozie zostało nic. Tak zwane leave no trace. I idziemy szybciutko złapać końcówkę Golden Hour.
I zadowolone Mazurki po nieudanej nocy w hamaku. Ten filmik to jest raczej bardziej jako taki test vlogerstwa całego. Nie wiem, człowiek się starzeje, paralotnie odeszły na bok i zaczyna człowiek się włazić, pełzać i jest to chyba jedyna jakaś taka przyjazna forma, gdzie można to w jakikolwiek sposób udokumentować i nie zgubić. Bo jestem taki zgubialski, wszystko zawsze strasznie gubię. Tak więc, nie wiem, zobaczymy, ile będzie łapek w górę. I może będziemy robić coś dalej. Dzięki, pozdrawiam Was. Chciałbym podziękować za inspirację wibracją życia. Również oglądam Twoje BSG, kiedy tylko mam wolną chwilę, po prostu nie wiem, sam główny szlak beskidzki tak mnie zajął, mam taki zew zdobycia go, że nie przestaję Was oglądać, drodzy panowie. Tak więc jeszcze raz dziękuję, dziękuję, dziękuję za motywację. Generalnie jeden z tych wyjazdów, który teraz jest, był zainspirowany. Byłem zainspirowany właśnie całym tym szlakiem beskidzkim i miała być to forma treningu, która, to nie mogę ukrywać, że nie wyszła, ale też wyszła, bo spędziliśmy naprawdę świetnie czas.
Tak więc jeśli dojdzie do montażu tego filmu, na pewno zapraszam. Kilka ujęć jakieś tam mamy, może wyskrobiemy z 5 minut montażu dla Was i tak naprawdę jest to bardziej eksperyment niż jakiś tam vlog. Czy miał być to eksperyment? Testujemy nową kamerkę GoPro. Nie testujemy, nie nagrywamy aparatem ze względu na wagę i obszerność urządzeń, które się z tym wiążą. Musimy to jednak zachować minimalistycznie. Do kamerki GoPro, przepraszam z góry od razu za słabą dźwięk audio. Na pewno to się poprawi. Mini weekend, tak więc dojdzie pewnie gdzieś jakiś mikrofon. Testowaliśmy też drona, Mavica Mini. Jest to fajna zabawka, tak naprawdę wsadzona w kieszeń, która na pewno pomoże oddać ten klimat tych naszych podróży, przygód. Nie wiem, jak to nająć. Co dalej? Czy to będzie vlog? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jaki będzie odbiór, bo nie każdemu mogę się podobać, nie każdemu może pasować to, co robimy, to czym żyjemy, jak żyjemy. Generalnie nasze życie głównie trzymało się parolotni. To była taka jedyna nasza zajawka. A jakby nie było, panowie, którzy nas zainspirowali, powtarzam, szybkie podróże, wibracje życia i Dziadbor Piotr Żelażewski sprowadziliście nas trochę na ziemię, co też jest bardzo przyjemne, bo w końcu mamy w rękach kijki, a nie tylko sterówki. I to też naprawdę może, te widoki, to wszystko jak można przeżyć, pomieszkać sobie gdzieś na dziko, dodaje nam mrówek, ciarek na plecach. Dobra, chyba na tyle. Zobaczymy, co da radę z tego wykroić. Jeśli coś wykroję, to wrzucę. Jeśli nie, to nie. Będziemy mieli prywatny filmik. Zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.